Moneta rzeźbiona gwoździem, tak, bo taki tytuł prasowy może troszeczkę, ale rzeczywiście jest to swego rodzaju ciekawostka, która być może zainteresuje szerszą publiczność, mianowicie narzędzie. Narzędzia, którymi pracuję, wykonuję sam. Wykonuję sam najzwyczajniej z gwoździ. Po prostu gwoździe są podgrzane, młotkiem obite, a potem szlifierką zaostrzone. Tutaj mam przykład dwóch takich narzędzi, gdzie jedno jest dwustronne, tak dla ułatwienia, żeby sobie szybciutko obracać przy takim bardzo precyzyjnym i impresyjnym, że tak powiem, rzeźbieniu. Z jednej strony jest bardziej ostry, czyli taki zaostrzony szpikulec, z drugiej strony jest taki bardziej zaokrąglony. Tu jest taki drugi gwóźdź, też bardzo ciekawy, służy do tego, żeby zbierać tą warstwę i wyrównywać powierzchnię. Na monecie srebrnej przedstawione są dwa borsuki, które są zwierzętami bardzo ciekawymi i ciekawskimi. I tu wyszły jak gdyby z tej swojej nory i obwąchują, co się tam znajduje. Gdyby przygotowują się być może do zabawy, bo ponoć bardzo lubią się bawić te zwierzątka. W tle mają norę. Znalazłem taką dokumentację, gdzie na takim uskoku jak gdyby znajdowała się borsucza nora i to właśnie, co nad tymi borsukami się znajduje, to jest taki uskok z korzonkami drzew od góry, a w tle widać jak gdyby tę borsuczą norę. Dwuzłotowa moneta Nordic Gold przedstawia taki portret tego borsuczka, który zobaczył tego człowieka, który chce go przedstawić. Tak spojrzał i jak gdyby zapozował mu do zdjęcia troszeczkę. On generalnie rzecz biorąc też ma takie troszkę ciemne tło, jak gdyby, czyli ma sporo tego tła, bo to jest jak gdyby wynik tego kompromisu, aby uzyskać dla odbiorcy taką świadomość, że jest to stworzenie nocne, tak? Czyli nie funkcjonuje w pełnym świetle, tylko raczej w jakichś tam szarościach i generalnie rzecz biorąc ciemnościach. Ja staram się poznać naprawdę bardzo, bardzo szczegółowo temat i dopiero potem jakby przystępuję do tego procesu twórczego. W przypadku borsuka były to konsultacje z profesorem z Wydziału Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, który jest wybitnym znawcą tego stworzenia. Kiedy się dowiedziałem, że borsuki potrafią na przykład zamieszkiwać nory wspólnie z lisem, A okazuje się, że borsuk jest czystym stworzeniem, a lis jest brudasem, tak? Czyli śmieciarzem tak zwanym. I troszeczkę się tam ze sobą kłócą. No, poszedłem sobie do lasu, bo wiedziałem, gdzie te lisie nory się znajdują. No i sobie ich troszeczkę tam pofotografowałem. Takie wizje lokalne to nawet nie jedna, tylko kilka różnych, takich pod różnym kątem, o różnych porach dnia. Otrzymałem od moich znajomych takie filmy przyrodnicze właśnie traktujące o borsuku. Także jeszcze internet jak gdyby no, jest dosyć szeroką taką bazą wiedzy, z której oczywiście skorzystałem. Borsuki poznawałem tak mniej więcej około 2 miesięcy, więc to chyba dosyć długi okres czasu, a ponieważ to jest tak pasjonujące stworzonko, że z wielką przyjemnością poświęciłem mu ten czas.